Kamera posadzi. Unieś. Dzisiaj odcinek o sadzeniu, a konkretnie o sadzeniu mechanicznym. Ale nie tylko, bo zabiorę Was też na szkółkę i trochę sobie o niej opowiemy. Ja jestem Piotrek, to jest kanał Okiem ZULa i zapraszam na kolejny odcinek. Tego dnia po raz pierwszy miałem okazję obsługiwać sadzarkę. Początki były trudne, zresztą to za chwilę będziecie mogli sami ocenić. Z każdą godziną było coraz lepiej, ale wiadomo, na początku trzeba się do tej pracy wdrożyć. Do posadzenia mieliśmy 5000 sztuk buka, no i przy okazji spróbowałem zmierzyć wydajność na tej powierzchni. Rzędy są w miarę długie, poorane jak widać, no dość prosto. Nie jest źle. No i orka była robiona z pogłębiaczem, dlatego widać, że ta ziemia jest tutaj taka pulchna. Fajnie korzenie będą porozrywane. Tutaj szerokość między rzędami liczyliśmy przed chwilą z leśniczym, to wychodzi około 160, także to już jest takie też fajne przygotowanie pod ewentualne mechaniczne koszenie. Jeżeli ktoś kiedyś by się zdecydował kupić jakąś wykaszarkę, no to wtedy można sobie śmiało tutaj już myślę, że po tym jeździć. Na początku trzeba poświęcić trochę czasu na ustawienie odpowiedniej więźby. Tutaj jest taka tabelka, która pomaga w ustawieniach, ale też trzeba brać na nią poprawki, no bo wiadomo, że inaczej będzie na piasku, a inaczej na twardszych glebach. No i właśnie, pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy po zakupie sadzarki, to dospawanie takich dodatkowych płaskowników tutaj na to koło napędzające. Dzięki temu zminimalizowaliśmy poślizg koła napędowego, no i sadzarka utrzymuje taką więźbę, jak na początku się ją ustawi.
Sadziliśmy nią przez kilka tygodni wiosną. Sadzony był dąb i buk z odkrytym systemem korzeniowym oraz sosna z kontenera. I sam rodzaj sadzonki nie robi tutaj większej różnicy, robi ją natomiast powierzchnia, na której się sadzi. Tu mamy kolejną taką trudniejszą powierzchnię z dużą ilością pniaków. Tutaj kiedyś też było trochę wywrotów. No i to z tego co pamiętam, to było chyba cięte harwesterem. Stąd te... Nie, chociaż nie, to nie był harwester. To powierzchnia obok. No, mimo wszystko trochę tych pniaków jest, dlatego w takich miejscach trzeba będzie podosadzać. Tutaj, gdzie jest równo, idzie bardzo fajnie. Właściwie pozostaje tylko udeptać. Więźba jest utrzymana. Ma być tutaj 111 bądź 112 cm, tak leśniczy wyliczył. A wychodzi tak między 110 a 115. Wiadomo, kółko czasem się pośliźnie troszkę, dlatego idealnie na pewno nie będzie. No. Początki nie są łatwe, ale temat do ogarnięcia. Jest ok, sadzimy. A i to jest właśnie to, że o, coś się zablokowało. Pójdzie? Pójdzie. Co miałem mówić? To jest właśnie to, że do tej sadzarki nie może być za duży traktor, bo w razie napotkania przeszkody taki mniejszy traktor po prostu się zatrzyma. No a duży to wiadomo, szarpnie, pociągnie i coś pęknie, coś strzeli. Dlatego taka 80 to jest w zupełności wystarczający traktor. Widziałem, że tam nawet takim Zetorem 70-konnym ktoś sadził. Myślę, że tak maks do 100 koni to jest dobre rozwiązanie. Na początku mówiłem, że opowiem Wam o szkółce, to może zróbmy to teraz. Otóż nasze nadleśnictwo ma szkółkę, szkółka zespolona, Nadleśnictwo Oleśnica Śląska. No i jeszcze parę lat temu to wszystko świetnie tam prosperowało. W najlepszym okresie, to tak jak rozmawiałem z osobami, które kiedyś tam pracowały, to na szkółce pracowało 14 osób. 14 osób zatrudnianych przez nadleśnictwo.
Dzisiaj obecnie została tam jedna osoba, taka pani Ula i jeden kierowca ciągnika, który zajmuje się tam między innymi wyorywaniem drzewek, no i leśniczy. No wiadomo, leśniczy być musi. No i teraz właśnie wynikła taka sytuacja, że szkółka zostaje oddana pod usługi. Jesteśmy jeszcze przed przetargami. Film zostanie opublikowany pewnie sporo później, ale już wam teraz mogę powiedzieć, że no prawdopodobnie nikt tej szkółki nie weźmie, chyba że faktycznie jakiś ktoś obcy przyjdzie i będzie chciał za jakieś odpowiednie pieniążki ten pakiet szkółkarski wziąć. No to właśnie nie jest też pakiet szkółkarski typowo, tylko szkółkę próbuje się szkółkę dołączyć jakby do pakietu innych leśnictw, czyli jest tam 6 lub 7 leśnictw takich z tą standardową pracą, wiecie, pozyskanie i tak te wszystkie prace inne, plus szkółka. No, myślę, że tutaj nic przypadkiem się nie dzieje. Nic przypadkiem się nie dzieje. No, nadleśnictwo wie, że osobno nikt szkółki nie weźmie, a tu jednak są firmy, które od lat pracują na tych swoich leśnictwach, no to na spokojnie można sobie dołączyć tą szkółkę do pakietu i oni to wezmą. A ja jednak nie byłbym taki pewny. Jednak no, na szkółce w większości to są prace ręczne. I tak przeglądałem ten wykaz prac, no to jest na przykład wyrywanie, sortowanie i liczenie sadzonek. No i potem jeszcze też załadunek. No i tych drzewek jest tam wykazanych 1 200 000. A to jest tak dość, dość sporo. Zwłaszcza, że tutaj teraz każdy z zuli ma problemy z ludźmi. No, nie będę teraz wnikał, z czego te problemy wynikają. No ale fakt jest taki, że nawet jakbyśmy wzięli tą szkółkę, to nie ma opcji, żeby tutaj ją ogarnąć. Zwłaszcza, że ta ilość tych drzewek do wyrwania jest duża i to trzeba zrobić w krótkim okresie, bo to wiadomo, przed sadzeniami ten materiał szkółkarski musi być przygotowany, żeby zule mogły sadzić. Ale jeżeli zul przerzuci swoje wszystkie siły na szkółkę, to kto będzie sadził? Wiecie, o co chodzi. Także no, ja tego nie widzę, ale tutaj czas pokaże, zobaczymy. A może akurat ktoś obcy przyjdzie, weźmie te wszystkie pakiety, to czas pokaże.
No umówmy się, nie jest to dochodowy biznes. Tutaj za tym muszą iść pieniążki, no bo to tak jak już mówiłem, to są prace leśne, prace ręczne. Do pracy ręcznych trzeba ludzi, a ludziom trzeba zapłacić. A ludziom trzeba zapłacić dobrze i dużo trzeba zapłacić, bo czasy mamy takie, jakie mamy. Inflacja szaleje, każdy chce też zarobić. No, skończyło się, że tam ktoś będzie robił za 2 czy 2,5 tysiąca. No dobra, wiem, że jednak ludzie tak robią za takie pieniądze, ale no starajmy się zwiększać swoje dochody, bo to innej opcji nie ma. Taniej w sklepach nie będzie. Paliwko teraz mamy już po ile mamy paliwo? Po 6 zł? Już ponad 6 zł widziałem, a może nawet będzie trochę więcej. Jak niektórzy tam wróżą, że może nawet być po 8 zł. I takie kalkulacje dają do przetargu. Ja wiem, że może być tutaj trochę głośno i mam nadzieję, że wybaczycie mi tą jakość dźwięku, no ale warunki są jakie są. O Jezus Maria, i musimy sobie z nimi radzić. A myślę, że dla wielu osób taki film i tak będzie ciekawy. Odnośnie wad tej sadzarki, no bo nie wiem, czy o zaletach mówiłem, czy dopiero miałem powiedzieć. Ogólnie jest spoko. Nic się tutaj takiego złego nie wydarzyło. Sadzi się w miarę wydajnie. Obsługa jest prosta. Ogólnie jest ok. No ale no, są też jakieś takie, nie powiedziałbym wady, może bardziej niedociągnięcia. Tutaj nie sadzę. Znaczy nie, inaczej. Też nie niedociągnięcia, tylko po prostu rzeczy, które można by jakoś próbować zmienić. Pierwszą taką rzeczą jest ta pleksa tutaj. Z jednej strony jest fajnie, że jest widno, jest fajna widoczność, ale ona strasznie rezonuje i jak ciągnik wpadnie tam w jakieś takie odpowiednie obroty, tutaj robi się strasznie głośno. To pewnie mieliście okazję zauważyć. Teraz tego nie słychać, ale gdzieś tam pewnie wyłapiecie. Druga sprawa, wam pokażę. Dach też jest taki przeszklony, znaczy no tą płytą pleksą zrobiony tutaj, wykończony. I to jak sadziliśmy na wiosnę i tam słoneczko wyszło, to tutaj znowu grzało. Więc należałoby się zastanowić, czy by na przykład dachu nie zrobić takiego po prostu mniej transparentnego.
To raz. Druga rzecz to fotel. Mógłby być wygodniejszy. Ja nie mówię nawet, bo może na przykład zrobić w opcji, może klient chciałby dopłacić do lepszego, wygodniejszego fotela, powiedzmy, nie wiem, 500 zł, czy ile tam kosztuje taki lepszy fotel. Myślę, że może by się znaleźli chętni na to. Jeszcze jedna rzecz, o której miałem powiedzieć, ale kompletnie zapomniałem. No jak sobie przypomnę, to dopowiem. Dobra. Lecimy kolejny rządek. I takie sadzenie mi się podoba, nie? Jak to wcześniej bez sadzarki, to po całym dniu człowiek jak tam ze szpadlem sobie podziabał, no to wieczorem to już nawet nie było siły, żeby piwo otworzyć, to przysłowiowe. A jeszcze jak to taki stan potrwał przez miesiąc, to naprawdę się odechciewało tego sadzenia. A teraz, no ja wiem, że tutaj na pewno pojawią się komentarze, że ktoś tam sadzi więcej, albo przynajmniej tak samo i że taniej, i że coś tam. Sadźcie sobie, nawet rękami możecie kopać bez użycia szpadla, to wyjdzie jeszcze taniej. No a tutaj jednak staramy się, żeby odciążać ludzi. No ale powiecie, że co, że oni i tak przecież tam sadzą ręcznie. No pewnie, że sadzą, poprawić trzeba, ale nawet jak nie wiem, szacunkowo teraz powiedzmy, że trzeba będzie poprawić 10%, to jest i tak 90% posadzone sadzarką. Jest lżej? No jest. Ale ja już jestem przygotowany na takie komentarze, 100% pewności, że taki się pojawi. I pod poprzednim filmem sadzenia był tam taki jeden oburzony człowiek, który mówi, a kurczę, biedaki w jakichś starych wiaderkach noszą sadzonki. Panie kochany, jakby możesz se nosić w reklamówce z Biedronki, aby tylko system korzeniowy był osłonięty i nie był narażony na przesuszanie. Że takie teksty to, no ja nawet nie wiem, jak to komentować, po prostu chyba trzeba ignorować. A ludzie, jak to ludzie, to potrafią przyczepić się do wszystkiego. A i to jeszcze rozumiem, że tam jakaś konstruktywna krytyka, czy jakieś wywołanie dyskusji na jakiś fajny temat. No ale no niestety bardzo dużo jest osób, które po prostu drą mordę i mają jakiś tam swój światopogląd i drą japę.
Odnośnie przesuszania korzeni. Tutaj właśnie teraz jest fajnie, bo jest okres jesienny, mamy jesienne sadzenia, dlatego to nie ma takiego słońca, jest już chłodno. Można sobie sadzonki tak normalnie tutaj trzymać, nie ma z tym problemu, one tak szybko nie wyschną, ale latem wypadałoby jednak nakryć albo po prostu zwilżać je co jakiś czas, albo zwilżać i nakryć też można. To tam zawsze jakąś banieczkę z wodą się wozi i polewamy te sadzonki. No i wczoraj nie udało się skończyć, bo oczywiście nie obyło się bez awarii. Pękł tutaj wieszak, a tutaj tato go pospawał. Myślę, że jeszcze trochę wytrzyma, nie ma sensu nowego kupować. Ile nam zajęło posadzenie tej powierzchni? Przypominam, było tutaj do posadzenia 5000 sztuk buka. I tak wczoraj sadziliśmy około 4 godzin. Dzisiaj ogarnęliśmy resztę do śniadania, czyli 2 godzinki. Łącznie 6 godzin i 5000 sztuk buka. No wynik taki całkiem niezły. I po tym wczorajszym i dzisiejszym dniu troszkę zmieniłem zdanie co do statystyk podawanych przez producenta. Producent twierdzi, że jest możliwe posadzenie 1000 sztuk na godzinę. No, nam tutaj wyszło ciut mniej, ale też jakoś bardzo się z tym nie spieszyliśmy. Także uważam, że w odpowiednich warunkach 1000 sztuk na godzinę jest realne. No i na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Co będzie w kolejnym odcinku? Szczerze mówiąc nie wiem, ale na pewno wymyślę coś fajnego. Dzięki za obejrzenie. Na razie.